Witajcie! Przygotowałam przepis na pieczone bataty. Bardzo dobry przepis, sprawdzony przez większość moich znajomych, uwielbiany przez mojego męża, który odkąd mu je przygotowałam, ciągle kupuje mi bataty, przynajmniej raz w tygodniu muszę mu je przyrządzić. Zaczynamy od umycia i obrania batatów, a także kroimy je w takie jakby frytki długie, które mają boczek mniej więcej 2 na 2 cm grubości, czyli są konkretne, ponieważ one się szybko upieką, ale w środku pozostaną mięciutkie, więc nie musimy kroić ich cieniutkich. Skrapiamy je około dwiema łyżkami oliwy, posypujemy szczyptą pieprzu, a także szczyptą soli. Na koniec po upieczeniu sobie do smaku jeszcze tam doprawicie czy solą, czy pieprzem. A także dodajemy rozmaryn. Ja dodaję około jednej płaskiej łyżeczki. Jeżeli lubicie go, to możecie dodać go zdecydowanie więcej. Tak przygotowane bataty wkładam do piekarnika rozgrzanego góra-dół do 200 stopni na około 20 minut. No i tak naprawdę gotowe. Jest bardzo prosty przepis, są szybkie w przygotowaniu i zniewalające w smaku. Ja Wam serdecznie polecam, a po więcej przepisów zapraszam na www.jedzonko.tv. Pozdrawiam!